31 pchnięć. Czym? Szpikulcem do lodu. Zostałem Catherine Trammell? Jest podejrzana? Tak. Napisałam książkę o zabójstwie gwiazdy roka. Wiesz, jak załatwia faceta? Szpikulcem do lodu. Książka to jej alibi. Uprawiałam z nim seks. Łączył was tylko seks? Na początku. Potem polubiłam to, co mi robił. Lubisz gry? Owszem. Nie masz dowodów. Ona kłamie. O czym teraz piszesz? O detektywie, który zakochuje się w niewłaściwej kobiecie. Jak się kończy? Ona go zabija. Trzymaj się od niej z daleka. Opanuj się. Dowiesz się tylko tego, na co ja pozwolę. Wiedziała, że ją skarży i że nikt tego nie kupi. Ona miesza ci w głowie. Wie rzeczy, które mówiłem tylko tobie. Jak to jest zabić człowieka? Ty mi powiedz. Mickey gra z ogniem. I to mu się podoba. Pożądanie. To cię przerasta. Nie poddaje się kontroli. Ona uwodzi ludzi. Wydział wewnętrzny? Manipuluje mnie. Stać. Ile ci zapłaciła? Michael Douglas. Ona wie o mnie wszystko. Film Pola Verhoevena. Koniec gry. Nagi instynkt.